Ho, blade twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek z gry Disgaea pięć Alliance of Vengeance. W dzisiejszym odcinku prawdopodobnie, prawdopodobnie na pewno, pójdziemy na nową mapę, która w sumie nie wiem, co nam może dać ciekawego, e, bo po daniu, zrobieniu dzisiaj questa, bo przy, chwilę przy tym chciałem sobie potworzyć nowe jednostki, żeby ogólnie mieć ich więcej. No i skończyć na tym, że chyba mamy aktualnie wszystkie klasy postaci, jakie są w grze, dostępne do tej pory. Łącznie z tą, która doszła najnowsza, czyli Succubus, którego nie mogę tutaj namierzyć nigdzie. Halu? No nie ma. Wrąbało ją i nie zamierzają, nie zamierza się pojawić. Nieważne, to nie jest istotne. Ważne, że teraz mamy wszystko, co jest dostępne, więc możemy czysto iść z fabułą, plus ekspienie tego wszystkiego. Mogę to przemyśleć. Bo teraz jak będę miał to wszystko ulepszać, to mi się nie chce. Przy okazji cheaty. Sprawdźmy. Dobra, wszystko jest. No to zajmijmy się jeszcze tylko tym, co ma do powiedzenia Serafina z całą ekipą. I możemy się zająć prawdziwymi, ważnymi rzeczami. Nie mów, że jesteś taki szybki wzrokiem, proszę cię. Mhm. Bo cztery będą się kłócić. Co się dzieje? No zachowują się jak debile. No to się strzelić w łeb. Czy ktoś inny ma mocniejszy skill, który im może im pokazać, co tu się robi? Zresztą, powiem szczerze, Voidark ma silniejszy skill niż oni. O, Serafina też ma w końcu dobry. No. Serafina dała radę ich szybko uspokoić. O, za, za niedługo niech wrócą do normy. Tak, Christo, za niedługo.
Where would you like to go, dude?
Zobaczmy, co tutaj nam ciekawego powiedzą. W prologu do nowej mapy.
Congratulations, bro. How does it feel to have finally gained the overload skill, Devouring Grace?
Mhm.
Not bad.
Aha.
Let's test this new skill to see if it meets my expectations.
Boję się, co on chce tym skillem zrobić.
All right, I'll find a demon. We don't have time for that.
Mhm. Użyję tego skilla na tobie.
Lord Void Dark?
osiemdziesiąty ósmy sekretarz nie zrobi mu różnicy.
Me? Boo.
Ojcz.
<laughs> This is it. This is the skill I've been searching
Czy on właśnie wchłonął zdolność tego impa, więc będzie miał teraz zdolności impa? Ja tak rozumiem tego skilla. O. Oż w dupę.
Go! All right!
No tego żem się nie spodziewał.
That Magnus is all ready to go! He can't wait to get super rowdy!
By the way, Sir Killia, what are you eating this time?
Mhm.
Netherworld Ghost Wax gourd, stewed in a special roux for a hundred twenty hours.
O, co on teraz je? Mm.
I call it special Netherworld curry stew.
Tropical Ghost Wax. O Jesus.
I mixed the base roux with sixty-four spices into the zombie broth. It's great for when you're tired.
People do say that you can't fight on an empty stomach, but I'm surprised that you can eat after that battle.
O Jezu.
Plus, zombie broth?
Kilia, ty masz takie dziwne smaki.
Well, even so, my bro's food is always delicious.
Usalia, you should eat some too. I held back on the spiciness.
O, Usalia też może zjeść.
Thank you very much. I'll gladly have some plate.
O!
Killia, I want to ask you something.
Kilia, jesteś taki dobry.
Something that Void Dark said sounded disturbing. He said that he had taken your overload skill, Alma Ice Sculpture, and Void Dark knew who you were.
Mhm. E, ale czy to znaczy, że Kilia nie może go już używać?
Care to explain what's going on?
Let's see. I've never told anyone this before, but I can tell you guys.
Znowu kolejne sekrety Kilia! No jak tak można?
Void Dark and I developed the ultimate demon technique together.
Uh, are you serious?
O.
Then is Void Dark also one of Goldion's apprentices?
Gorzej, jest pewnie jego synem.
He's more than just his apprentice. Void Dark is Goldion's actual son.
Kurwa, zgadłem. Znaczy, to było powiedziane już w cutscence, ale jednak.
What? But that means Void Dark brainwashed his own father and turned him into a demon general.
No widzisz, Void Dark jednak jest chujem.
That's right.
I półbucem.
But that's nothing new. It's just part of his nature. My overload skill, Alma Ice Sculpture, was stolen.
Mhm.
He took everything from me.
Ukradł, czyli on z-, o, zabrał go bezpowrotnie.
He stole your overload skill? No way!
Widać, yy, Void Dark sam ma jakiegoś skilla, który
Is that even possible?
The overload skill, Brigante Eclipse.
potrafi kraść zdolności.
It's the ability to take an opponent's overload skill and make it your own.
O. Tak, czyli rzeczywiście on miał takiego skilla.
It's the absolute worst ability.
Ojć.
It seems fitting for Void Dark.
<laughs> Najgorsza zdolność. No nie dziwię się.
What kind of ability did Alma Ice Sculpture have, Sir Killia? Nullifying other overload skills, perhaps?
Nie, nie neutralizuje zdolności overlordów.
Hey now, sis, and everyone else for that matter. Don't you think you're all asking too many questions?
To jest o wiele gorsza zdolność.
I right to know everything about Sir Killia. If you are going to interfere, then I shall have to force you to become my servant, using my overload skill.
Mhm. Ej, w sumie jakby Void Dark miał jeszcze zdolność Serafiny, to czy ona by działała na mężczyzn, czy na kobiety?
You can't threaten me! I'm not a weakling anymore!
Skoro Serafiny działa na mężczyzn.
It's okay, Zeroken. We'll be facing him in the future. So I should let you all know about the Alma Ice Sculpture.
Hmm.
It can instantly freeze time around the target.
Kilia, proszę cię.
Does that mean it stops the flow of time for the opponent? An ability like that exists.
U. No zbyt O P, wiem!
That's far more powerful.
Christo, to wszyscy wiedzą, że Kilia musiał być O P.
Not quite. To stop time around a living organism would continuously require an enormous amount of energy. It's not a combat-friendly ability.
Mhm.
In fact, it actually isn't well suited for combat at all.
Nie pasuje do walki? Nie zgodzę się.
You're wrong. This is really bad.
A jeżeli
What do you mean?
Killia, while they were in Pegasus, I heard Void Dark had captured an Overlord who has an overload ability to absorb energy.
Void Dark będzie miał taką zdolność, zaraz tamta zdolność wymaga dużo energii, teraz ma zdolność, która potrafi absorbować energię.
With Ice Sculpture and the ability to absorb energy, if he uses both overloads, he can stop time forever.
O, o Jesus.
An ultimate overload combo!
Uuu.
Oh, Red Magnus is super at the corner of Piss Me Off Boulevard and Envious Drive!
To jest trudna sprawa teraz.
That's true. Then no one will be able to defeat the Demon Emperor, Flip.
Mam nadzieję, że on nie jest w stanie łączyć tych zdolności.
Whoa!
Przynajmniej na razie.
What now? This rumbling is like the snoring of a titan.
Tytan? Będziemy mogli mieć tytanów w armii?
It's an emergency, dude!
Proszę.
Uh, I had a feeling something really terrible happened.
Hmm.
Hurry up and tell me what it is.
Giant magical spears are raining down on Netherworlds one after another, dude!
Magiczne włócznie.
Magical spears?
Yeah, and I heard that the Netherworlds that were hit by them are losing magical power really fast, dude!
O. Tak, czyli to jest... O nie.
What are we gonna do, bro?
Co zrobimy?
So he has already started.
Nic.
We can't just let this slide.
Jesteśmy bezsilni, bądźmy szczerzy.
You saying that we have to postpone taking our fight straight to Void Dark? Netherworlds that lose their magical power end up as space dust, and so do the demons who live there.
Tak, demony, które tam mieszkają, zostaną zamienione w pył.
But that won't be a problem once we layeth the cracketh down on Void Dark!
Podoba mi się ta opcja.
Are you okay with taking that risk? It appears that one of the spears hit a netherworld that you are very familiar with.
Mhm. What?
What are you talking about? Stop beating around the bush and tell me what it is straight up!
Czy to znaczy, że Scorching Flame został zaatakowane?
Using my clairvoyance, I have confirmed that the netherworld that is currently the most in danger is the very one you rule, Scorching Flame.
Aż się Magnus zamknął. Tak, Scorching Flame. Cudownie. Zapowiada się w takim razie ciekawie, bardzo.
So this is Scorching Flame. Looks like it's been wrecked pretty bad.
Nie, ono pewnie tak, na za-, tak zawsze wyglądało.
It looks terrible, Flip. I can't even tell what it used to look Look like? I can't believe some imbecile could have been taking a nap while all of this destruction was happening.
Mhm. O czym wy mówicie? To tak ma być.
Shut your mouths! Let's just...
Yeah, that's what I intend to do.
Aha. Boże, ja w ogóle przeklikuję ten dialog zamiast go w ogóle...
The Lost are here! The newly coronated Overlord Sorokin will take care of you!
Ja jestem mądry inaczej.
I was wondering who was out here. So it's you, Red Magnus. It's been a while.
<clears throat> Kto to?
Red Magnus, you have friends among the Lost, Clip?
Co to?
No! Can't be!
Czyli się znacie, Magnus? <gasps> Jaki ładny.
It is I, Panchos.
Pancho.
But Panchos?
Pięknie się nazywa.
Come on. Don't tell me you forgot all of us who worked so hard for this netherworld.
Mhm.
That means...
Czyli, że co, to jest prawdziwy Overlord?
Lost soldiers here? Red Magnus's underlings that he thought were dead? My, is that so?
O.
No wonder they look all filthy and sweaty.
Aha, czyli Magnus powiedział, że nie wszyscy nie żyją.
Guys, you're alive? Damn it! If you guys were alive, why didn't you all come straight to me?
Brawo, Magnus.
Ha ha ha!
Wygrałeś talon.
You're pretty optimistic, Red Magnus.
Oj.
Kill him.
Pierdol.
Whoa!
Ojcz. Aha, to już. <laughs> Przecież to go nie zabiję. Proszę was.
Hey! What do you think you guys are doing?
Don't you get it?
Oni są jacyś tacy nie ten tego chyba.
We're part of the Lost now. No one here works for you anymore. We're all members of the Lost Army, under orders to eliminate the rebels.
Jesteś częścią osób. No zmusili was pewnie do tego. Albo gorzej.
Panchos, you! If this is all a joke, you're taking it too far!
A czy jest pewnie gorzej? Oni sami się chcieli do nich przyłączyć.
This netherworld was destroyed, but you haven't changed one bit. Well, since it's you, we don't mind taking all of our hatred that's built up over the years out on you.
Eee...
We get to beat the crap out of you, plus we'll get a bonus.
A, czyli wszyscy zaczęli, już go od dawna nienawidzili.
<laughs> We really made the right decision by joining the Lost.
Huh. You sure talk a big game for a janitor, Panchos!
Ojcz. Aha, a Pancho był zwykłym tym.
Let's see if you can back it up!
Woźnym. Też spoko.
You're not looking anymore.
Jak to nie? Mam moc Overlorda, więc jest Overlordem.
Just bring it!
I zamknij się.
Red Magnus is gonna take your new gumption, shine it up, turn it sideways, and stick it straight up your candy ass!
Candy ass. Podoba mi się ten dialog. A, i Pancho sobie poszedł.
How revolting. Couldn't you come up with anything more hygienic to say? Like?
Let's see.
Mhm.
Um, I don't think we have to discuss this right now.
Właśnie, Serafina, ty się nie wdawaj w dyskusję z Usalią, bo tutaj są ważne rzeczy.
Red Magnus has completely lost it. He can't make any rational decisions.
Nigdy nie był w stanie podjąć racjonalnej decyzji.
Gotta help him.
Kili, o czym ty pierdzielisz? Ajaj. On jest jakiś dziwny. A... Tu jest przejście naokoło, żeby się nie, żeby nie rzucać jednostkami. Aha! To jest tak, to jest takie przejście, że stąd trzeba iść tu, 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 później tu i tu i tu. To już chyba szybciej będzie się rzucać jednak. Chociaż, czy ja wiem? Weźmy najpierw tak, Flonę. To na pewno.
Your
Prir. I one dadzą sobie już praktycznie same radę. A jeszcze Sicily, niech będzie. Nie dorzucę tu jeszcze Pram. Niech sobie stoi. Ale do Pram niech jeszcze ktoś jej pomoże.
You guys, let's super go!
Na przykład sam Magnus. E, on będzie jej strażnikiem i Valvi. Dobra, lecimy. Ojdź. Ich już nam rzucili. Auć. No w moją Pram.
You?
Ale mi Flonę <laughs> zajechali. Oj. E, Giga Heal? To nawet Giga Heal nie pomoże. Dobra. Jest jakoś. Magnus. Yy... Ojdź. Ja, a powiedz mi Pram. Dobra, a Glass Mirror? Nie wiem, tak, Physic Prophecy. Po czym ty zrobisz bo Boulder Crash. Prier, ty podejdź tu. Holy Breaker. Na razie na tym zro zrobimy. O, Magnus już kogoś zabił. O, Common Ability Slot. Przyda się. Bloody Hell, no już kurde, tak niewiele brakuje. Dobra, zdedził. Tak można grać.
Follow me, everyone!
A, dobra, to wy tutaj zostańcie. Ja w tym czasie tutaj podejdę. Naszą ekipą.
Trzeba podleczyć Valvatoreza zdecydowanie. Ty, Magnus, wró- Magnus, Boże, Magnus, wróć tu. Zakończymy na razie tą rundę. Pram ich ładnie powoli wybije. Powiedz, że go sięgniesz, sięgniesz, ale o matko, jak mało mu zrobi. Ile on ma? Ajajaj. czterdzieści punktów odporności. Punktów. I wracamy po cięciu. Kur... Mm. Nieistotne. Chodźmy. Zanim stracę resztki cierpliwości. Dobra. Lecimy z tym koksem. Już nawet nie wiem, co mówiłem, naprawdę. To jest w tym naj-, najgorsze. Auć. Ej, gościa chyba porąbał, że będzie mi trzymać Valviego. Ile wy jeszcze będziecie się kontrować? Kurwa. Ajajaj. Masz Prir. To teraz pytanie. To zaatakuje C C. To muszę się cofnąć o jeszcze jedno. A, C C już się nie może przemieścić. Ojć. A Valviego nie mogę rzucić, w ża-, żaden sposób przecież sobie rzucić, tak? Bo po co? Dobra, leć Magnus. Super Pile Driver. Au. No ile ich się tu jeszcze będzie na mnie rzucać? Anaconda Impact. Okej. Najgorsze jest to, że oni się kontrują tyle, że ja nie mogę. Pół godziny muszę czekać na swoją turę, tylko dlatego, że oni się muszą kontrować. Jak moi ich kontrują, to jest okej, a jak oni siebie, oni mnie, to już nie.
Aha. To wiesz co, Magnus? Magnus, bo... Aha, ty się tutaj nie przesuniesz. Cudownie. Dobra. Tu cokolwiek będzie. A! Jak ty mnie k***a chcesz kontrować, chłopczyku? Chyba ci coś bździ. A, nie mogę, bo Valvatorez. Dobra, wejdź Valvatoreza. Czy się wydaje, czy ona na nim oczywiście zrobiła kryta? Oczywiście! Co za tempa dzida. Najgorsze to, że oni ty, tym rzucają, kuźwa, że... O. Jeszcze mi flonę zarąbali. Uje cycatę. Dobra, jedno tam na szczęście zleciło. Mam pomysł, głupi, ale mam. Overload. Tyrant Sweep. Dwie postaci naraz. E, Flonę? Ty siebie na razie nie lecz, ty lecz Valviego. Cecily też niech leczy Valviego. E, Magnus, chodź do przodu. Też tak, Prir. Moja ty kochana, słodka Prir. <clears throat> Wsuń się tu. Nie, przesunę ci jeszcze o jedno. I teraz tak, moc Overloada. Extreme Mardok. No, i to ja rozumiem. Albo i nie, bo jakoś jeszcze nie, nie jeszcze oni żyją. To mi się bardzo nie podoba. Że już niedługo będą żyli. Możecie przestać. Dziękuję. Klonę, lecz siebie. To jest teraz najważniejsze. A, ale Magnus ma zasięg? Niech go cholera weźmie.
A Sicily, chodź do przodu. Najlepiej się jeszcze wylecz. Dobra, styknie. Już chyba więcej leczenia nam nie będzie potrzeba. Mam nadzieję, że...
Damn you!
O.
What happened?
Ładnie, ten niech pójdzie, niech go zabije.
Ah! Yes!
A to żeśmy zrobili.
You!
Też nie, jej skill już tam sięgnie, a ja go nie zabiję.
Damn you!
Ale to, przepraszam, Tyrant Sweep zrobi swoje.
Damn you!
No i mapa wygrana. To mi się podoba. Z małym wkurzeniem, ale jednak. I jak tam exp rozdzielony? Uuu. Clear prawie wyższy poziom. No prawie robi wielką różnicę, ale jednak.
They escaped. That's the only thing they're good at.
Oj, Zoroken nie uciekli.
Stop it, sis. I've changed.
O. Właśnie, Zero już się zmienił, moja droga. Proszę przestać.
I told you not to call me sis. Call me Madam Serafina.
Jesteś Cis, a nie Madame Serafina.
Those guys Red Magnus's underlings?
Yeah.
Właśnie, byli jego podwładnymi.
I see. It's so sad to have to fight your underlings, but...
Nie, Magnus to pewnie robił całe życie.
That's nothing. Red Magnus had to knock his underlings around all the time in the past.
Za dobrze go już znam.
Can you explain it to me then? What led them to act like this?
A to był dźwięk facepalma.
Huh. The Supreme One doesn't know. They probably begged for their lives when the Lost destroyed this netherworld.
Błagali o życie.
It's a disgrace for a demon of scorching flame to act like that.
They look like they held a lot of malice towards you.
Mhm.
Do you have any idea why?
Dlaczego? Ho, ciekawie.
Magnus said he doesn't know. Why don't you ask them directly?
W końcu jak on woźnego lał.
He's a helpless musclehead. He doesn't know how to keep his servants in line. He's a failure of an overlord.
O, Serafina to dobrze podsumowała.
What did you say, Sarah? Red Magnus dares you to say it again!
My, are you going to pick a fight with me now?
A. Rozstrzelaj go.
Anyway, Red Magnus, are you sure you can fight your former allies?
Of course!
Robił to cały czas.
They aren't the Supreme One's underlings anymore, so he can super beat all their candy asses!
I znowu to porównanie.
What's with that? What are you trying to say, Killia?
To, że jesteś głupi.
Look, it's fine. If we just ignore them, they'll come to seek us out. We'll simply ask them then. They might not have a choice either.
Huh.
Red Magnus doesn't have anything to talk to those jabronis about.
Mhm. Jabronis. Podoba mi się to słowo, jest takie ciekawe. Ale dobra, na tym będziemy kończyć nasz odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, to standardowo możecie dać tam łapkę, komentarz, udostępnienie, subskrypcję, czy co sobie tam jeszcze chcecie. Wiecie, jak to działa, prawda? W następnym odcinku będziemy kontynuować nasze przygody w Scorching Flames i prawdopodobnie e, troszeczkę podekspię naszą drużynę. Może dojdzie ktoś nowy na te nasze poziomy, które są dla nas wymagane. Zobaczymy. A na razie niech moc Scorching Flame'ów zawsze będzie z wami, moi drodzy. A ja zażegnam cieplutko.